Jeżeli wykorzystałem tygodniowe pięćdziesiąt sześć godzin, czy mogę korzystać ze złotych godzin? Co to są złote godziny?
Tak, można. Jak najbardziej. Dlatego, że przepis dzisiejszej, dzisiejszego rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden, wprowadzony, wynikający, czyli implementowany tak naprawdę z pakietu mobilności, pozwala nam zarówno na przekroczenie dziennego, jak i tygodniowego czasu prowadzenia pojazdu. Więc mogę wykorzystać pięćdziesiąt sześć godzin i strzelić sobie złotą dwójkę jeszcze, czy złotą jedynkę. Możecie Państwo, tak?
A co to jest złote godziny? Co to jest?
W sytuacji, kiedy kierowca zjeżdża do domu na odpoczynek tygodniowy lub do siedziby przedsiębiorstwa na odpoczynek tygodniowy, może przedłużyć o jedną godzinę lub dwie godziny czas prowadzenia pojazdu. Żeby nie było takich sytuacji, że zabrakło chłopu czasu, patrzył jeszcze czterdzieści pięć minut, stanął gdzieś na górce i widzi dach własnego domu.
<laughs> Ojej.
Tam leci dym, to znaczy się małżonka piecze ciasto, kotlety smaży, kartofle gotuje, a jemu się skończył czas i nie może jechać. Dlatego ustawodawca, przewidując taką sytuację, pozwala mu na to, żeby tą jedną godzinę lub dwie godziny dojechał.
Okej.
I kierowcy nazwali to złotą godziną lub złomo, złotymi dwoma godzinami.